Dzień dobry, Patryk Marcinkowski, Warszawskie Centrum Caravaningu. W końcu doczekaliśmy się. Adria na podwoziu Mercedes-Benz. Najwyższej klasy podwozie, które występuje w kamperach, oraz ta piękna zabudowa w kolorze srebrnym od Adrii pasują idealnie. Auto oferuje bardzo dużo w standardzie, na przykład ogrzewanie Alde. Auto jest ciężkie. Przy wersji czteroosobowej nie zamkniemy się w D M C trzy i pół tony. Mamy do wyboru trzy osiemdziesiąt osiem albo cztery i pół tony. Widzimy tutaj światła, e, światła przednie w technologii Full L E D, felgi aluminiowe, szesnastki od Adrii, dodatkowe progi od zabudowy ułatwiające wchodzenie, wychodzenie. Tutaj mamy schowek, e, serwisowy, w którym mamy, e, przyłącze do prądu zewnętrznego oraz gniazdko dwieście trzydzieści, jak też preinstalację pod antenę, e, satelitarną czy też D V B T. Próg, który występuje tutaj w standardzie, markiza, która jest opcją. Tutaj jest schowek na kasetę, garaż, który również ogrzewany jest przez Aldę, a w garażu dodatkowe listwy L E D, które występują opcjonalnie. Tutaj, tutaj mamy szufladę, któ-, do której dostęp mamy, e, również ze środka od schodków, e, przy łóżku. Designerski zderzak, światła również wykonane w technologii Full L E D w połączeniu z gwiazdą Mercedesa naprawdę robi wrażenie. Parktroniki tylne również mamy tutaj w standardzie. Przy wyborze opcji radia systemu M B U X dziesięć cali kamerę cofania dostajemy w zestawie. Drzwi z drugiej strony od, od garażu są również opcją standardową. E, Standardową opcją jest również prysznic zewnętrzny, który umiejscowiony jest tutaj po tej stronie w garażu, wewnątrz. Okna ramowe również występujące w standardzie, schowek na butle gazowe. W standardzie mamy tutaj monokontrol. Bez problemu na miejscu możemy zamontować duocontrol, alugaz czy też gazbank, czyli opcję tankowania L P G. Tutaj widzimy komin od Alde i, e, wlew wody czystej, ale nie ma tutaj standardowego spustu wody szarej poprzez klameczkę, ponieważ w Adrii występują elektrozawory zarówno na wodę czystą, jak też na wodę szarą. Warto wspomnieć, że te zbiorniki mają sto pięćdziesiąt litrów i czystej, i szarej, zamknięte są w podwójnej podłodze, są izolowane i podgrzewane. Z pozycji szoferki powiem parę słów o podwoziu. Mamy tutaj opcję, czyli stusiedemdziesięciokonny automat. W standardzie występuje skrzynia manualna o mocy stu pięćdziesięciu koni.
Auto na podwoziu Mercedesa, a więc rama Alco. Podwójna podłoga, w której zamknięte są stupięćdziesięciolitrowe zbiorniki, sto pięćdziesiąt litrów wody szarej i sto pięćdziesiąt litrów wody czystej. Obniża to środek ciężkości, niwelując pochyły boczne. Jazda tym autem jest bardzo przyjemna. Widzimy tutaj duży, duży ekran od Mercedesa z możliwością podłączenia telefonu, czyli system Android Auto i CarPlay. Dywanik od Alde w szoferce, zapobiegający zmarznięciu w nogi podczas zimowych wypraw. Siedzę na bardzo wygodnym fotelu od Adrii. Adria dba zawsze nie tylko o jakość, ale również o design, co możemy zobaczyć tutaj. Fotel skórzany z regulacjami, mm, oczywiście z podłokietnikami. Tutaj widzimy też ciemną podsufitkę z opcją L E D Ambiente, czyli oświetlenie nastrojowe. Ten model z dinetą w kształcie litery L możemy zamówić w wersji cztero- lub pięcioosobowej do jazdy. Wtedy dokładany fotel znajduje się w tym miejscu. Możemy wtedy, e, dokupić też stelaż i materac. Jest tutaj noga teleskopowa, więc obniżamy stół, dokładamy stelaż i materac i mamy spanie dla piątej osoby. W standardzie w tym modelu otrzymujemy szerokie drzwi z roletką, centralnym zamkiem oraz oczywiście moskitierką. Tutaj mamy już, e, T V holder, przygotowanie pod telewizor. Tutaj system sterowania zabudową, czyli oświetlenia. Włączamy pompę wody, sprawdzamy poziom naładowania akumulatoru, sprawdzamy stan zbiorników. W tym miejscu mamy panel sterowania od Alde. Tutaj pod siedzeniem pasażerów znajduje się piec, e, Alde. W tym miejscu na czas jazdy wyjmujemy zagłówki. W standardzie otrzymujemy również, e, piekarnik gazowy oraz pochłaniacz, jako że jest to samochód w wersji, e, zimowej. Tutaj mamy miejsce na, mm, ekspres kapsułkowy Nespresso oraz miejsce, e, na kapsułki. Po drugiej stronie od kuchni przy, przy wyjściu mamy lodówkę oczywiście, e, z zamrażarką. Lodówka działająca na akumulatorze w trakcie jazdy, na prądzie zewnętrznym oraz na gazie. E, Tutaj w tej szafce znajduje się Adria Media Controller, więc, e, możemy sterować systemem audio. Głośniki w zabudowie porozmieszczane są w różnych miejscach. Ciekawostką jest, że jeden z tych głośników znajduje się pod prysznicem. Tutaj również fajnie, że drzwiczki są zamykane na magnes.
Bardzo fajne i wygodne rozwiązanie. Część sypialnianą oddzielić od reszty możemy poprzez przesuwane drzwi. Łóżko oczywiście z możliwością powiększenia, z dokładanym materacem, z podnoszonym wezgłowiem do pracy na laptopie czy też do czytania. Tutaj również charakterystyczna dla Adrii opcja elektrycznie otwieranego schowka, w którym możemy na wieszakach umieszczać nasze ubrania. Mamy tutaj kilka schowków. Ciekawostką jest, że jeden z nich, do jednego z nich mamy dostęp również od strony garażowej. Tutaj również jakieś szuflady, jedna i druga. Tutaj mamy również preinstalację pod dodatkowy telewizor w części sypialnej. Bardzo fajne oświetlenie ambiente w tej części sypialnianej, również z dodatkową szafeczką. Tutaj mamy szkło, robi to naprawdę wrażenie na żywo. Mamy tutaj oddzielny prysznic i oddzielną toaletę. Drzwi od toalety mogą odseparować nas od reszty podróżników. Fajna opcja, ponieważ tutaj możemy się swobodnie wytrzeć, czy też szykować po prysznicu. W toalecie mamy tutaj taką szafkę. Mamy tutaj szafkę, która jest już troszeczkę głębsza. I dodatkowo jeszcze jedną na tej ścianie, ale tego Państwo już nie zobaczycie. Duże lustro na drzwiach od strony wewnętrznej i klimatyzacja, która jest już tutaj w opcji. Ciemny kolor drewna na ścianach również jest opcją dodatkową. Standardowo jest to kolor jasny. Tutaj nad częścią mieszkalną w półintegrze mamy opuszczane elektrycznie dwuosobowe łóżko. W Adrii, aby opróżnić nasz zbiornik wody szarej, ale też ciekawostka wody czystej, nie musimy opuszczać miejsca kierowcy. Tutaj mamy przyciski, które elektrycznie spuszczają nam wodę ze zbiorników. Pod szafkami mamy również oświetlenie ambiente, ale też dodatkowe lampeczki oraz porty U S B, które możemy przesuwać, ale też wyjmować i wkładać w inne listwy w zabudowie, tam gdzie jest nam to najbardziej potrzebne. Ten konkretny model z opcjami dodatkowymi został sprzedany za sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych brutto. Mamy zamówione takie modele zarówno Corala, jak i Matrixa na kwiecień, maj przyszłego roku. W tej chwili mamy jeszcze pełną możliwość personalizacji i konfiguracji, także zapraszam do naszego oddziału warszawskiego przy ulicy Omulewskiej dwadzieścia siedem po więcej informacji. Zapraszam również na nasze stanowisko na targach w Poznaniu, gdzie będzie można zobaczyć na żywo model Coral, czyli bliźniaczy do Matrixa, ale bez opuszczanego łóżka elektrycznego. Wtedy zyskujemy duże panoramiczne okno z przodu. Mamy zamówione takie modele Matrixa, jak też Corala na kwiecień, maj przyszłego roku. W tej chwili można je jeszcze w pełni spersonalizować. Z chętnych zapraszam do kontaktu.